Jak stworzyć praktyczną i stylową garderobę? Mam dla Was dzisiaj kilka porad, jak to zrobić. Ja nazywam się Amadeusz Kulczyk i prowadzę biuro projektowe DOM-ART. Przy kupnie lub wykonywaniu mebli na wymiar do Waszej garderoby pamiętajcie o głębokości. Minimalna głębokość szafy to sześćdziesiąt centymetrów. Wtedy możecie odkładać wieszaki równolegle. Gdy głębokość jest mniejsza, czterdzieści pięć centymetrów, wtedy jest konieczność układania ich prostopadle. Istnieją oczywiście systemy, które ułatwiają korzystanie z tak płytkich garderób. Aby ułatwić utrzymanie porządku w garderobie, producenci oferują coraz bardziej szeroki wachlarz organizerów na paski, na krawaty, na spodnie. Poprawia to stylistykę w Waszym wnętrzu i ułatwia organizację szafy. Jeżeli masz małą garderobę, to proponuję zrezygnować z frontów. Ułatwi to znacznie korzystanie z tej garderoby. Nie jest to dobre rozwiązanie dla kogoś, kto nie potrafi utrzymać w swojej szafie porządku. Wtedy proponuję klasyczne rozwiązanie, czyli fronty pełne wykonane z M D F-u lub z płyty meblowej. Jeśli chcesz, żeby Twoja garderoba była bardziej stylowa, proponuję wykonanie frontów w aluminiowej ramie z przydymioną szybą. Zazwyczaj garderoba jest to pomieszczenie bez okna, dlatego warto robić ją jasną, czyli sugeruję wykorzystywanie jasnych kolorów, które powiększają optycznie wnętrze. Lustro jest nieodłącznym elementem dobrze zaprojektowanej garderoby. Pamiętajcie, żeby było wysokie, żeby można było zobaczyć całą swoją sylwetkę. Jeżeli nie ma miejsca na ścianie, możecie zrobić je na frontach szafy. Ciekawym rozwiązaniem jest umieszczenie luster wewnętrznej części frontów szafy. Wtedy jednocześnie możecie się obejrzeć zarówno z przodu, jak i z tyłu. Warto zastanowić się również nad oświetleniem wnętrza szafy, które włącza się automatycznie po jej otwarciu. Mam nadzieję, że rozwiałem Wasze wątpliwości co do projektu garderoby. Jeśli szukacie więcej porad, inspiracji, produktów, zapraszam na homebook kropka p l.